To nie twoja wina. Wiele osób chciałoby usłyszeć to zdanie wtedy, kiedy przychodzi do mnie na konsultację. Dlatego postanowiłam przygotować odcinek, który mówi o poczuciu winy, bo poczucie winy to jest jedna z najbardziej podstępnych form naszego emocjonalnego więzienia. To jest wewnętrzne przekonanie, że zrobiliśmy coś złego, że nie zasługujemy na miłość, że nie zasługujemy na spokój, że nie zasługujemy na spełnienie, albo że musisz coś naprawić, musisz coś odpokutować, musisz coś udowodnić, zanim będziesz mógł być szczęśliwy. A w swojej istocie poczucie winy nie jest prawdą. Jest programem, który został zapisany w twojej podświadomości w ciągu życia. Dlatego, że ty rodzisz się wolny, rodzisz się czysty, rodzisz się bez winy. Ono po prostu jest autentyczne i niewinne. Dopiero z czasem, przez proces wychowania, społecznego programowania, ty zacząłeś przyjmować do siebie komunikaty, które ukształtowały w tobie to okropne poczucie winy, bo to jest bardzo niszczący program. Nie wolno, zawiodłaś mnie, zobacz, co zrobiłaś, przez ciebie jestem taka smutna. Jak mogłaś to powiedzieć? Nie powinnaś była tego robić. To były słowa dorosłych, często powtarzane nie ze złości, ale z własnej nieświadomości, ale w umyśle dziecka każdy taki komunikat, on zmienia się w emocje, a potem zmienia się w przekonanie. Zrobiłam coś złego, nie powinnam się tak czuć, muszę być grzeczna, żeby mnie kochano. Najpierw pojawia się emocja. Czujesz to. Czujesz to, co jest nieprzyjemne. To może być lęk, wstyd, smutek. A potem twój umysł nadaje tej emocji znaczenie i buduje przekonanie. I z czasem to przekonanie i drugie przekonanie i kolejne przekonanie i te przekonania tworzą program winy, który kieruje twoim życiem z ukrycia. Pamiętacie poprzedni odcinek? Mówiłam o programie samokarania się. Tam też pokazałam wam, w jaki sposób my możemy sabotować, w jaki sposób my sabotujemy swoje życie. A dzisiaj przyjrzymy się temu, jak rozpoznać program winy w sobie. Ten program objawia się bardzo subtelnie. W relacjach, w myślach, w decyzjach, jakie podejmujesz. Czasem te decyzje wydają ci się całkiem normalne, a okazuje się, że one są przejawem tego, że masz w swoim wnętrzu program poczucia winy. Po czym go możesz rozpoznać? Możesz go rozpoznać po tym, że trudno jest ci odmówić, nawet że czujesz, że to, o co jesteś proszony, nie chcesz tego robić, nie jest to w zgodzie z tobą, albo bierzesz odpowiedzialność za emocje innych ludzi. Nie chcę, żeby się przeze mnie ktoś źle czuł, albo Czujesz się odpowiedzialny za emocje innych ludzi, kiedy myślisz, to przeze mnie się tak wkurzył, co ja zrobiłam, że on jest taki zdenerwowany. Albo czujesz, że musisz zasłużyć na odpoczynek, że musisz zasłużyć na miłość, musisz zasłużyć na sukces, więc wciąż coś naprawiasz i tłumaczysz się, ciągle się usprawiedliwiasz, ciągle przepraszasz i masz wrażenie, że ciągle robisz za mało, że ciągle jesteś niedoskonały, że ciągle mogłeś bardziej, lepiej, szybciej, bardziej dokładnie. A kiedy coś się nie udaje, to po prostu twoja wina. I z zewnątrz możesz się wydawać silny, możesz się wydawać zorganizowany, odpowiedzialny, ale w środku działa niewidzialna siła, która powstrzymuje cię przed prawdziwym ruchem naprzód. Bo są marzenia, które leżą odłogiem, bo są niezrealizowane cele, bo podjąłeś postanowienia, których nie zrealizowałeś. I to wszystko to jest właśnie emocjonalny sznur, który cię trzyma. To jest to poczucie winy. Poczucie winy bardzo blokuje nasz potencjał, bardzo blokuje nasze siły witalne. Poczucie winy to jest taka energia, która nie pozwoli ci w pełni żyć. Ona blokuje przepływ twojej energii życiowej. Poczucie winy odpowiada za to, że nie doświadczasz radości, że nie jesteś zdrowy, że nie masz motywacji, że nie jesteś w stanie tworzyć nowych rzeczy. Jako program on wpływa na nasze zdrowie, wpływa na nasze relacje, wpływa na nasze finanse, wpływa na nasze cele. Jak wpływa na nasze zdrowie, to on się przejawia tym, że ciągle jesteś napięta, masz ciągle stany zapalne, ciągle boli cię brzuch, cierpisz na bezsenność, a ciało twoje cały czas pamięta to, że coś z tobą jest nie tak, że musi coś naprawić. A twoje relacje, na przykład jesteś nadodpowiedzialna za swoich bliskich, przyciągasz osoby, które cię obwiniają albo wymagają od ciebie, żebyś ty nosiła ich ciężary. Albo w dziedzinie finansów sabotujesz swój sukces, bo podświadomie czujesz, że potrzebujesz się ukarać i nie możesz tyle zarabiać, bo to za dużo, bo inni mają gorzej. A co z celami? Jak wyglądają twoje cele? Prokrastynujesz? Jesteś perfekcjonistą? Dlaczego tak robisz? Bo chcesz wszystko zrobić idealnie, by wreszcie poczuć to, że jesteś wystarczająco dobry. Poczucie winy trzyma cię w miejscu, jest jak niewidzialny hamulec w twoim życiu, trzyma cię na sznurku i nie możesz ruszyć. Niby chcesz ruszyć, ale coś w środku mówi ci, nie, jeszcze nie teraz, czujesz opór, jeszcze na to nie zasłużyłeś i nawet nie potrafisz dokładnie opowiedzieć o tym, co czujesz, ale po prostu tego nie robisz. Po prostu latka lecą, a twoje cele są zapisane albo i nie, i ich nie realizujesz. Dlatego uwolnienie i skasowanie tego programu i uwolnienie tych wszystkich emocji, które są połączone z tym poczuciem winy, jest takie ważne. Uwolnienie poczucia winy to nie jest ucieczka od odpowiedzialności. Często ludzie tak myślą, no ale przecież ja odpowiadam za swoje czyny. Oczywiście, że odpowiadasz za swoje czyny. Oczywiście, że ty ponosisz konsekwencje swoich wyborów. Oczywiście, że to jest twoja odpowiedzialność, żeby się zmieniać, żeby wzrastać, ale twoją odpowiedzialnością jest też uwolnienie się od tego programu, bo uwolnienie się od poczucia winy to jest powrót do prawdy o sobie. Powrót do świadomości, że jesteś dobrą, kompletną, wystarczającą, taka jaka jesteś. I dopóki w twojej podświadomości działa ten program, każda twoja decyzja, relacja czy każdy cel będzie skażony tym podszytym lękiem, poczuciem obowiązku. Wtedy nie ma wolności, wtedy jest ja muszę, ja powinnam, no ja już jestem naprawdę przystawiona do muru. Ale kiedy złapiesz to, kiedy pozwolisz sobie poczuć, że tak, ja czuję to poczucie winy i pozwolisz sobie to uwolnić, to ta energia życiodajna zaczyna płynąć z twojego wnętrza, myśli zaczynają się oczyszczać, ciało się rozluźnia, zaczynasz zdrowieć i ty zaczynasz działać. I motywacją twoich działań jest miłość, a nie przymus, a nie powinnam, a nie muszę. Czym jest uwalnianie tego poczucia winy? Uwalnianie poczucia winy jest procesem, w którym kasujesz stary program i uwalniasz emocje, które są z tym programem połączone. Jeżeli masz ten program poczucia winy w swoim umyśle i czujesz, że on jakoś tam steruje twoim życiem, to prawdopodobnie czujesz się tak, jakbyś stał na środku pięknej łąki, gdzie są drzewa, kwiaty, w oddali widać wodę, w której można się wykąpać, a ty stoisz w miejscu i czujesz się tak, jakbyś miał związane nogi i nie możesz ruszyć z miejsca. Dlatego tak ważne jest to, żeby ten program uwolnić, żeby go skasować po to, żeby zyskać wolność. I dlatego Każde wybaczam sobie to jest rozpuszczenie tej nitki, która cię związała, która trzyma cię w przeszłości. Każde pozwalam sobie być sobą to jest krok w stronę wolności. A prawdziwa wolność nie polega na tym, że nie będziesz popełniać błędów, bo błędy są wpisane w naszą naturę. Prawdziwa wolność polega na tym, że ty przestaniesz karać siebie za to, że <laughs> jesteś człowiekiem, bo jesteś człowiekiem. I tam twoja godność jest związana właśnie z tym, że ty jesteś człowiekiem. I twoja wartość jest związana z tym, że ty jesteś człowiekiem, ale ona nie ma nic wspólnego z tym, że popełniłeś jakiś błąd w przeszłości, albo nawet całą listę błędów popełniłeś w przeszłości. Po prostu ten program cię niszczy, niszczy twój potencjał i potrzebujesz go uwolnić. Jeżeli widzicie, że macie elementy tego programu w swoim mentalnym doświadczeniu, to ja Was bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby ruszyć z miejsca, żeby się tym zająć, żeby zdyscyplinować swój umysł, żeby nauczyć się koncentracji uwagi, żeby uwolnić emocje. To jest twoje życie i ty bierzesz odpowiedzialność za to, jak się czujesz, jak się masz, czy realizujesz swoje cele. A jeśli czujesz, że sobie sam nie poradzisz, że sobie sama nie poradzisz, to zapraszam cię na trening mentalny. Trening mentalny to jest program, w czasie którego robimy introspekcję do wnętrza po to, żeby zobaczyć w sobie te bariery, przeszkody, które mamy, które nie pozwalają nam, bo czujemy, że coś nam nie idzie, że coś jest nie tak, że coś mnie blokuje, że coś mnie sabotuje. Dlatego spotykamy się co sobotę rano o godzinie 8 po to, żeby się zająć porządkami w umyśle. Trening mentalny to jest przestrzeń sprzątania w umyśle. Przestrzeń, w której prowadzę swoich adeptów i korzystam z różnych metod, między innymi korzystam z introspekcji. Introspekcja to jest wgląd w siebie po to, żeby poznać to, jak ja funkcjonuję, żebym mogła odkryć prawdę o sobie. Też korzystam z takiej metody, jaką jest uwalnianie emocji, a wszystko po to, żeby uwolnić swój umysł, żeby nastąpiła rekonstrukcja umysłu, bo twój umysł jest twoim głównym narzędziem, które pomaga ci w nawigacji tutaj na ziemi. A twoje życie ma znaczenie, jest cel przed tobą. Potrzebujesz odkryć swoją wizję, odkryć ten sens, po co w ogóle zostałeś stworzony, po co tutaj na tym świecie żyjesz. A ja powiem ci od siebie tak. Ten świat nie będzie już taki fajny bez ciebie. Dlatego chcę cię zachęcić, żebyś jak najszybciej uwolnił swój potencjał, bo świat czeka na twoją radość, na twoją miłość, na twój pokój. Trening mentalny jest tą przestrzenią, w której możesz wzrastać razem z innymi ludźmi, którzy tak jak ty mają intencję, żeby porządkować umysł po to, żeby spełniać swoje marzenia. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia.